Cześć, tu Mariusz. Na dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wygląda u mnie sesja fotograficzna, jak przygotowuję całą aranżację oraz y, jakiego sprzętu używam. Zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Na początku powiem Wam, jakiego sprzętu używam. Jest to Nikon. Body, które tutaj widzicie, jest to Z sześć, pełnoklatkowa, bezlusterkowa. A obiektywu używam tego samego, którego używałem w poprzednim aparacie. Jest to Nikkor sto pięć milimetrów. W tym filmie niestety będzie troszeczkę gorsza jakość ze względu na to, że body, którego używamy na, na co dzień do kręcenia, jest w moim ręku, a film nagrywamy starym aparatem. Oprócz aparatu oczywiście do fotografii używam światła. Najważniejsza lampa, której używam, jest to lampa błyskowa PowerLux V T czterysta. Jest to lampa, tak jak wcześniej wspomniałem, błyskowa, na którą jeszcze zakładam softbox, żeby zmiękczyć jej, jej światło. Zwalniana jest zdalnie przez wyzwalacze. Jeden jest zamontowany na aparacie, drugi jest na kablu podpięty do samej głowicy lampy. Także to jest naj, naj, najważniejsza lampa. I teraz mm, pokażę Wam, jak montuję mm, właśnie softbox. I softbox jest już zamontowany. Lampę umieszczam na tyle, ze względu na to, że mm, robię zdjęcia w tak zwanej kontrze, czyli naprzeciwko, e, naprzeciwko lampy błyskowej, żeby światło błyskało w moim kierunku. Lampa błyskowa zajmuje to miejsce i będziemy, będę musiał, będę musiał ją ustawić odpowiednio do aranżacji, którą zaraz zbuduję, także na razie postawię ją w taki sposób, jej docelowe miejsce będzie pewnie trochę inne. Kolejnymi lampami, których używam, są to lampy doświetleniowe. W gruncie rzeczy przy nich chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby mi oświetlały obiekt, który fotografuję. Zbyt dużego wpływu na samo zdjęcie nie mają, ze względu na to, że lampa, którą błyskam, jest bardzo silna i rozprasza na tyle światło, że te lampy dodatkowe za dużo efektu nie dają. Także takie lampy służą mi tylko i wyłącznie do, do oświetlenia obiektu, żebym mógł widzieć, gdzie łapię ostrość. Takimi lampami są zwykłe lampy na parasolkach. To są lampy o mocy stu dwudziestu pięciu watów, barwa światła pięć i pół tysiąca, także dosyć, dosyć chłodna. Te lampy będę też dostosowywał później wysokością do aranżacji, którą zbuduję i na której będę wypuszczał pająki do zdjęć. Także takie dwie lampy Stoją zazwyczaj wokół stołu i tutaj na stole zaraz będę budował aranżację. Na stole widzicie już podkładkę, na której rozłożyłem wcześniej ziemię. Zostawiłem na, na jakiś czas oczywiście na dworzu, on tutaj już jest trochę wilgotna, żeby troszeczkę nabrała naturalności, formy takiej naturalnej. Także takie podłoże stosuję, jeżeli chodzi o fotografię. W gruncie rzeczy jej nie widać zbytnio na, na zdjęciach, jednak przy gatunkach naziemnych, jeżeli kadr jest taki, że muszę złapać troszeczkę właśnie podłoża, lepiej, żeby to było właśnie coś w stylu naturalnym niż, niż stół czy jakieś elementy, które są sztuczne i nie przypominają naturalnych. Także tutaj mamy to podłoże, zaraz wezmę się za ułożenie aranżacji z korzeni. I mniej więcej aranżacja już jest zbudowana. Mam nadzieję, że nie będzie widać elementów, które są za nią, czyli w tym przypadku regałów oraz pudełek, które się znajdują na tych regałach. Jeżeli w kadrze się pojawią, będę musiał jeszcze za lampami powiesić taką czarną płachtę, której używam właśnie, żeby, żeby nie było widać drugiego planu. W tej chwili, jak już mam aranżację ustawioną, będę musiał ustawić odpowiednio lampy, żeby było wszystko dobrze oświetlone. Jak widzicie, lampy zostały ustawione, aranżacja także została zbudowana. Teraz trzeba przygotować pająka. Jeżeli chodzi o fotografowanie pająków, ja czekam do momentu, w którym te pająki, które są moim celem fotograficznym, przejdą w linienie, czyli nabiorą zaraz po, po wylince kolorów najbardziej intensywnych. Wtedy najładniej no, oczywiście pająk wygląda i można naj, najlepiej go odwzorować na, na zdjęciach. Także teraz zabieram się do mm, przygotowania pająka i wypuszczenia go w tą aranżację właśnie, w którą tutaj zbudowałem. W tym terrarium mam Poecilotherię regalis, którą będę dzisiaj fotografował. Będę musiał ją wyciągnąć. Oczywiście niestety aranżacja w terrarium ulegnie zmianie, no to już sobie później jakoś tam naprawię. Także teraz zabieram się do wyciągnięcia tego pająka.
I takiego pająka już wyjąłem z, z terrarium, zresztą jak widzieliście. E, teraz będę samicę tutaj wypuszczał na tą korę, będę musiał troszeczkę z nią popracować. E, jeżeli chodzi o jej ustawienie, na pewno na samym początku będzie e, trochę biegać i nie, nie da się dobrze ustawić, ale pająki wbrew pozorom bardzo szybko się męczą, także jeżeli chodzi o, o samo wybieganie pająków, nie trwa to zbyt długo, a potem już jest łatwo ułożyć pająka w taki sposób i w takiej pozycji, jak nam jest wygodnie, jeżeli chodzi o zrobienie zdjęć. Także takiego pająka wypuszczam prosto na aranżację. Oczywiście będę musiał korektę teraz jego, jego spaceru wprowadzać, także na początku troszeczkę, tak jak wspomniałem, będzie biegać i muszę, muszę z nią tutaj trochę powalczyć. W momencie, kiedy stanie w jednym miejscu, e, oczywiście od razu sięgam po aparat i zaczynam robić pierwsze zdjęcia, które potem e, oczywiście będą sortowane, bo to jest tak, że w fotografii jedno zdjęcie jest dobre, no około dziesięciu do wyrzucenia. Także pająk już troszeczkę e, się uspokoił. E, u, u dużych pająków i silnie agresywnych nie jest tak, że one biegają jak, jak oszalałe. Taki pająk po jakimś tam krótkim czasie stanie sobie w miejscu i będzie stał e, praktycznie nieruchomo i nie ma problemu, jeżeli chodzi o zrobienie mu e, odpowiedniego zdjęcia. Także w tym momencie przygotowuję e, aparat już do fotografii. I teraz widzicie dokładnie to, co ja widzę w momencie, kiedy robię zdjęcia. Najważniejszym jest to, żeby ustawić pająka tak, żeby się mieścił w kadrze. Jeżeli chcemy, żeby cały pająk był widoczny, także cały pająk musi się znaleźć w kadrze, nie ucinamy nóg, chyba że robimy jakieś większe zbliżenia. Głównym punktem, który mm, uważam za najważniejszy, jest, są oczy pająka. Tam staram się zazwyczaj łapać ostrość.
i, i robić zdjęcie. Ważnym jest, żeby nie robić tego symetrycznie, jeżeli pająk jest w pozycji takiej jak widzicie, żeby nie był na samym środku. Robiąc zdjęcia staram się wykorzystywać zasadę mocnych punktów, czyli pająk nie znajduje się w środku kadru, czy tylko właśnie gdzieś albo niżej, albo wyżej. I oczywiście ostrość trzeba łapać na ten punkt, który jest dla nas najważniejszy. To jest jeżeli chodzi o zdjęcia całego pająka. Jeżeli chodzi o makrofotografię, to właśnie ja w taki sposób widzę pająka. Ważnym jest, żeby właśnie ustawić go w jakimś mocnym punkcie, czyli w tym momencie oczy w, w prawym górnym rogu. I jeżeli robimy zdjęcia z ręki, musimy uchwycić moment, w którym mamy ostre właśnie te oczy.
I to byłby właśnie koniec sesji. W tej chwili zabieram się za, mm, za obróbkę zdjęć, także będę musiał pająka złapać, a idę do pokoju, w którym przerabiam e, zdjęcia. Do obróbki zdjęć używam programów Lightroom oraz Photoshop. E, teraz zapraszam Was do obejrzenia e, tego, jak właśnie to robię.
No i skończyłem już obróbkę. E, teraz widzicie zdjęcia przed i po, także macie porównanie, jak wyglądało surowe zdjęcie i jak obrobione. Te, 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 tę sesję robiłem w, w J P G-ach, nie w rawie, także tutaj było od razu widać, co wyszło. Pamiętajcie, że żeby nie przesadzać oczywiście z obróbką, zawsze troszeczkę, jak widzieliście zresztą, dodaję trochę kontrastu, ujmuję kolorów, tak jak błyska się lampą. Często bywa tak, że czarny kolor odbija światło w taki sposób, że na pająku widać odcienie niebieskie, także zabieram ten kolor. Często bywa tak, że, że tło, na przykład robiłem te zdjęcia na, na stole, który jest żółty, pomarańczowy i odbija on światło i pająk, który w rzeczywistości nie jest ani pomarańczowy, ani żółty, błyszczy się właśnie na, w takich kolorach i ten kolor też trzeba ująć, żeby pokazać pająka tak naprawdę, jak wygląda. E, tak jak wspomniałem wcześniej, nie, nie, nie przesadzajcie z, z kontrastem, e, wszystko w, w kolorach stonowanych wygląda dużo lepiej niż, niż zbytnio podkręconych. Ważne jest, żeby odwzorować Kolory pająka takie jak w rzeczywistości są widzialne. Nie przesadzajmy z podkręcaniem właśnie koloru niebieskiego czy, czy innego. To jak wyglądają kolory, oczywiście wszystko zależy od oświetlenia. Jeżeli będziemy stosować zimne światło, to pająki, które są niebieskie, będą rzeczywiście błyszczały się bardzo fajnie, nawet tak jak na zdjęciach. A jeżeli użyjemy kolorów ciepłych, podkreślimy kolory czerwone pająków. Także musicie pomyśleć, jakie oświetlenie zastosować do konkretnego koloru pająka, żeby podkreślić jego barwę. Tak jak ja wcześniej wspomniałem, jak robiłem zdjęcia, ja używam zimnego światła pięć tysięcy pięćset kelwinów. To podkreśla właśnie te zimniejsze kolory i, i moim zdaniem trochę lepiej wygląda niż, niż za ciepłe. I to byłoby na tyle w tym filmie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Zapraszam Was oczywiście na nasze media społecznościowe. Na Instagramie znajdziecie niewątpliwie bardzo dużo zdjęć, które, które już opublikowałem. Zapraszam Was do, do zajrzenia na, właśnie na Instagram, a także do naszej grupy, która też istnieje na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisach tego filmu. I jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.